Hejo, witajcie kochani, jestem brooule, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku lightowego grania, bądź też zagrajmy. Zobaczymy, co jeszcze z tego wyjdzie. Kochani, kto jest fanem gier RPG, na pewno wie, co to za cudeńko i nie trzeba tej gry przedstawiać. Chociaż już po tytule pewnie wiecie. Tak, jest to Baldurs Gate 1 Enchanced Edition. Kto nie gra w tą grę, to naprawdę musi nadrobić zaległości, bo gra jest fenomenalna. Fenomenalny klimat, fenomenalna fabuła, zajebiście rozbudowany ekwipunek i zajebiście rozbudowany świat. No, czego chcieć więcej, tak? Każdy miłośnik RPG-ów powinien tą grę pokochać. Jeżeli chodzi o moje przygody z Baldurami, to naprawdę zaczęło się to dopiero bardzo późno, w sumie nawet niedawno, muszę powiedzieć. <laughs> Muszę powiedzieć. Trochę dziwnie to powiedziałem, ale nieważne.
Of course,
Moje przygody zaczęły się późno i powiem wam szczerze, że bardzo żałuję, że w tą grę nie grałem wcześniej. Pomimo tego, że wcześniej, bardzo dawno temu widziałem już tą grę, czy to w internecie się dużo o tej grze słyszało, że jest to król RPG-ów i tak dalej, i tak dalej, ale jakoś nigdy ta gra nie mogła mnie przekonać. I powiem wam szczerze, że jak do tej gry przysiadłem, to włączył się u mnie tryb No Life'a i naprawdę nie mogłem się oderwać od komputera. Taka jest to zajebista gra. Chociaż powiem wam szczerze, że więcej czasu spędziłem przy dwójce niż przy jedynce. Dlatego, że jak grałem w jedynkę, to w pewnym momencie, znaczy w pewnym momencie, tak w połowie, albo nawet nie w połowie, musiałem zrobić formata i niestety nie zapisałem save'ów. No i niestety stało się, save'y przepadły i nie chciałem się już wracać. Bo ta gra jest bardzo długa, naprawdę. Tutaj mamy mnóstwo misji i ta gra jest cholernie długa. Jedna chyba z najdłuższych RPG-ów. Więc no nie dziwcie się, że nie chciało mi się już wracać. Także tak wyglądała moja właśnie przygoda z Baldurami. Dobra, czekajcie, nie chcę spać, idziemy dalej. Założę mój ekwipunek. Gram wojownikiem, aby ktoś nie wiedział. Specjalizuję się... Oj, sorry za te szczekanie mojego psa. Specjalizuję się w broniach długich, znaczy chodzi o długie miecze oraz w młoty bojowe, ponieważ młoty bojowe są bardzo potrzebne, jeżeli walczymy ze szkieletami. Czekajcie, tutaj mam jeszcze hełm, mogę sobie kupić, bla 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 bla. Pyk, kup, dalej! No i oczywiście zakładamy. Oczywiście mamy do dyspozycji towarzyszy. 5 towarzyszy. Oczywiście tych towarzyszy spotykamy W różnych etapach gry, w różnych lokacjach. Lokacje, znaczy towarzysze są podzieleni oczywiście na dobrych i na złych. Ja gram oczywiście dobrym, więc chciałbym mieć też towarzyszy dobrych. Ogólnie kto by chciał grać w tą grę, kto ma zamiar zagrać w tą grę, nie polecam grać złym, dlatego że to nie ma... Ten charakter nie ma swoich plusów. Później wejdziecie do sklepu i będziecie mieli takie sceny, że wam to się po prostu... że nie będzie was stać, tak? Na nic, kompletnie. Dobra. Dobrze, dobrze, odnalazłem cię pierwszy. To ciebie wychował Gorion, prawda? Gorion to jest nasz ojciec. Tak, co mogę dla ciebie zrobić? Powód naszego spotkania jest banalny. Mówiąc szczerze, postawiłem sobie za cel odebrać ci życie. Sukces będzie oznaczał, że zdobędę szacunek wśród moich kompanów. Więc jak widzisz, nic ci nie pozostało. Jak tylko umrzeć! Dobra, także niestety tylko ty umrzesz.
Done and
Jak widać, ktoś chce mnie tutaj zabić i my musimy się dowiedzieć, kto to taki. Kolejna broń, super. Tu jeszcze mamy biureczko. Wracając, kto by chciał serię z tej gry, no to pisać, bo ja naprawdę jestem bardzo,
a simple task.
bardzo otwarty na wasze propozycje. Mi to naprawdę... Brooule, masz ranę nad czołem. O, tu, co jest, dziecko? Coś w twoich oczach mi mówi, że sprawa jest poważna. Och, parda, tam był jakiś człowiek, cuchnął jak stajenny i próbował mnie zabić. To było okropne. Dobra, musimy iść do Goriona, ale najpierw musimy kupić coś w gospodzie. Ja już to zrobiłem wcześniej, więc tak naprawdę nie musimy do tej gospody wracać. Czekajcie, czy kupiłem jeszcze pewną rzecz? Nie, czekajcie, musimy jeszcze tam jednak wrócić. Dlatego, że chciałbym sobie kupić jeszcze bełty, dlatego że z tym pewnie będzie, znaczy pewnie, z tym będzie związana pewna misja.
A simple task.
Także kupimy sobie bełty. Czekajcie. Mamy nie strzałkę, nie strzałkę, nie strzałkę, bełty. Poproszę bełty. Bełt, kup, kup. Bełt, kup, super. Dobra. Także możemy ruszać dalej. Musimy udać się teraz właśnie tutaj. Tu właśnie będzie ten koleś, który będzie chciał, abyśmy wykonali dla niego właśnie misję. Będziemy musieli mianowicie kupić bełty w gospodzie. Chociaż nie będę wam spoilerował, co gdzie będzie. Pamiętam tylko doskonale tą lokację. Dalej już nic nie pamiętam tak naprawdę, bo w tą grę grałem jakieś 2 lata temu. Chociaż i tak naprawdę bardzo, bardzo późno jak na tą grę.
Done and done.
Okej. Okej, misja została wykonana. Jak widać, oddaliśmy mu te bełty. Co my tutaj mamy? Mamy długi miecz oraz jakaś mikstura. Czekajcie, musimy sprawdzić, co to jest. Co to jest? 1 na 8. Broń sieczna. Weźmiemy je na razie. To jest długi miecz. Tak, długi miecz, super. My właśnie specjalizujemy się właśnie też w tym typie broni. Więc czemu nie?
A simple task.
Coś tu jeszcze będzie?
Done and done.
Tutaj jesteś, ty jesteś tym bachorem Goriona, co nie? Ta, pasujesz do opisu. Jak na mój gust, to nie wyglądasz specjalnie niebezpiecznie. To ja. To ja. Czy ja cię znam? O kurde, widzę, że koleś chce nas zabić. Jak widać, ludzie nie darzą nas sympatią w tym mieście. Już druga osoba, która chciała nas zabić. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Ogólnie w tym mieście mamy naszego pierwszego towarzysza, raczej towarzyszkę, z którą sobie zaraz pogadamy.
Done and done.
To jest złodziejka i naprawdę jest to niesamowicie dobra złodziejka. W sumie mógłbym nawet powiedzieć, że to jest najlepsza złodziejka z gry. Wkrótce odchodzisz, co? Gorion mnie prosił, abym przedtem nauczył cię sztuk walki w grupie. Interesuje cię to, brooule? Nie, dlatego że umiem walczyć. Oczywiście kto gra pierwszy raz w Baldury, albo kto ma pierwszy raz styczność właśnie z takimi grami, no to radziłbym właśnie przejść tego samouczka, że tak powiem, ten trening. Dobra, także idziemy dalej. Chociaż nie warto byłoby, znaczy warto by było to zrobić, kurde, ale już za późno. Dlatego, że dostaniemy trochę expa za to, no ale trudno już. Dobra, możemy chyba ruszać dalej. Czekajcie, jeszcze przeszukamy do końca tą lokację. Tu mamy kolejny budynek, jak widzicie, który sobie też przeszukamy. Zobaczymy, co my tutaj znajdziemy. Co my tutaj mamy? No, wchodź do środka.
What now? Done and done. Of course, <laughs> yeah.
Wow, szczury! To są szczury? Tak, szczur. Dobra, one padają na cios, więc nie ma żadnych problemów z nimi. Ha, jeden doświadczenia. Oj, bardzo dużo. <clears throat> Jak widać, możemy coś przeszukać tutaj, więc czemu nie? Co my tutaj mamy? Puste... Oj, kolejny szczurek. Giń! Pomimo, że ta gra jest naprawdę bardzo stara, to oprawa dźwiękowa jest naprawdę zajebista i wciągająca. Coś jeszcze mamy, czekajcie. To jest pierścień, który możemy sprzedać, nic poza tym. Także...
Of course, <laughs> yeah.
Dobra. Mogę z tobą pogadać, przyjacielu?
Time for a bit of a rough and tumble.
Znowu taki trening, tak? Słyszałem krzyki, brooule, nic ci nie jest. Dobra, kochani, musiałem zrobić cięcie, ale nieważne, już wracamy do świata Baldurów, do tej pięknej, cudownej, zajebistej gry. Dobra, tam już niczego nie będzie, więc możemy spokojnie iść teraz do Goriona, czyli naszego ojca, aby popchnąć po prostu fabułę dalej. Gorion, czyli nasz ojciec, znajduje się gdzieś tutaj. Ogólnie z nim jest związana fabuła, znaczy z nim i z nami w sumie. Ciężko tą fabułę opisać. Sorry, że tak nie czytam, ale boję się, że w niektórych momentach zaplączy mi się język i będziecie mnie hejtować potem w komentarzach. Dlatego czytam sobie w głowie. Dobra, także lecimy do naszego Goriona. <clears throat> O, jak widać, nasz ojciec jest troszkę pośpieszny i chce, żebyśmy się spakowali i wynieśli się z Cadlekeep. Coś tu nie gra, jak widzicie, także możemy teraz iść. Ojciec, powiedz mi, dokąd idziemy. Okej, ruszamy dalej. Słuchaj, uważnie, jeśli nas rozdzielą, musisz dotrzeć do gospody pod pomocną dłonią. Spotkasz tam Kailada i Jaheirę. Od dawna są moimi przyjaciółmi i możesz im zaufać. Z tego co pamiętam, Jaheirę i Kalida będziemy mogli przyłączyć do drużyny. Jaheira to jest chyba kapłan, z tego co pamiętam. A już w sumie nie pamiętam. Czekaj, coś jest nie tak, wpadliśmy w zasadzkę, gotuj się. Jesteś bystry jak na starca, wiesz? Dlaczego tu jestem? Wydaj mi swego wychowanka i nikomu nie stanie się krzywda. Opór jest daremny. Durniem jesteś, jeżeli mniemasz, że dam się zwieść twojej życzliwości. Idź precz, a tobie i twoim poplecznikom nie stanie się krzywda. Przykro mi, starcze, że tak to odbierasz. Oj.
Biegnij, dziecko, ile sił w nogach! Lecimy. Jak widać, nasz ojciec stara się nas uratować, ale na nic to niestety nie zdziała, bo i tak padniemy, znaczy padnie nasz ojciec. No i nasz ojciec nie żyje, niestety. Ojcze, czemu? Dobra.
Dom and
Kurde, chciałem to przeczytać, ale kurde, nie ten klawisz wcisnąłem. Przepraszam was bardzo. Dobra, to był męczący dzień. Najpierw w nocy jakieś dziwne hałasy, a teraz tłum ludzi przechadza się po lesie. Ale wyglądasz lepiej od tych dwóch, których spotkałem przed chwilą. Rad cię widzę, przybyszu. Jestem Kolsed. Precz ode mnie! Niewiele mi zostało ufności po wydarzeniach ostatniej nocy. Nie stracę jej resztek na ciebie. Poprosimy o pomoc. Kurde, on nie ma nic do powiedzenia. Znaczy, nie ma żadnej pomocy, więc niestety... A, dobra, czekajcie, imoen. Przepraszam, że cię śledziłam, ale nigdy nie opuszczam Cadlekeep. A ci mnisi to tacy nudziarze. Nigdy żadnych dobrych, nigdy żadnych drobnych w kieszeni. Ja widziałem Goriona i jest mi strasznie przykro. Obawiałem się, że tobie też mogło przytrafić się coś złego. Ja przez przypadek przeczytałam pewnego dnia list, który leżał na jego biurku. Nie pamiętam dokładnie, co tam było napisane, ale może ma go jeszcze ciągle przy... Może. Znaczy jeszcze przy jego zwłokach. W każdym razie nie mam zamiaru pozwolić ci wałęsać się tutaj samotnie. Nigdy nie zostawiaj przyjaciół, pamiętaj o tym. Zostanę z tobą, dopóki nie poprosisz, żebym odeszła. Dobra, oczywiście nie pozwolę, żebyś odeszła, Imoen, dlatego że jesteś najlepszym złodziejem z gry i nie pozwolę ci, żebyś odeszła. Także ruszamy dalej, tutaj spotkamy... Oj! Ktoś nas tutaj nie zaatakował. Dobra, zabijemy to ścierwo. Ole, padło! Niczego w ekwipunku nie ma. Dobra, możemy pogadać sobie z naszymi towarzyszami pierwszymi. O, będę wdzięczny za każdą pomoc. Także możemy wziąć sobie mikstury, które nam oferuje. Jak widać, oni chcą się dostać do Nashel. To jest pewna taka wioska na południe. My się tam też kierujemy, więc warto byłoby też tam się udać razem z nimi.
Dobra, także przyłączamy ich do ekipy. Super, mamy kolejnych towarzyszy. To jest mag oraz wojownik. Jak widać, specjalizuje się on krótkim mieczem. Dobra, przyda się w drużynie. Na razie. Oczywiście jest to taka chwilowa. To są tacy chwilowi towarzysze. Dlatego, że jeszcze brakuje mi tak. Brakuje mi najlepszego łucznika z gry, Kiwana. Brakuje mi Mińska. Dobrze to powiedziałem? Mińsk? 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 Dobrze chyba. Tak, to jest koleś, który posługuje się bronią dwuręczną. Dynaheir oraz kapłana. Także zamiast tych dwóch pójdzie właśnie Kiwan. Czekajcie, mogę jeszcze przyłączyć czterech, czyli Kiwan, Mińsk, Dynaheir i kapłan. Dobra, także mam już ekipę. Przynajmniej w głowie. Tą lokację sobie jeszcze oczywiście przeszukam za chwileczkę, tylko chciałbym się udać jeszcze do pewnej lokacji, która zwie się Bakaresz. Czekajcie, może jeszcze wrócimy do naszego ojca. Czekajcie, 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 mam jakąś postać. Wybaczcie, ale nie mogę zatrzymać się na pogawędkę. Jeszcze jedna karawana została napadnięta na północny wschód od Beregostu. Od Beregostu! Jakiego Bakaresztu? Ja pierdzielę. I muszę zanieść tę wieść do wielkich książąt. Praca kuriera nigdy się nie kończy. Dobra, mamy do czynienia z wilkiem. Jeżeli chodzi o moją postać, to będzie to tank bardziej. Ale ładnie pieprznął mnie. A nie, to ja jego pieprznąłem. Dobra, o, widać, bardzo wytrzymały jest ten wilk. Dobra, dostaliśmy 65 doświadczenia. Bardzo się z tego cieszę. Dobra, ruszamy na górę. Ruszamy do naszego ojca. Być może będzie miał coś ciekawego w ekwipunku. Zaraz to zobaczymy. Co to jest? Zasadzka. O, tutaj była ta zasadzka właśnie, więc dobra, wrócimy się. <clears throat> Co my tutaj mamy? Mamy łuk oraz trochę złota. Okej, skórzany pancerz. Ja oczywiście biorę wszystko. Jakiś pas magiczny, list oraz złoto. Dobra. Czy mogę ten list przeczytać? Ja sobie oczywiście przeczytam po cichutku.
Okej, dobra, także ruszamy dalej. Wiecie co, ruszymy do naszego pierwszego miasta, czyli do, zaraz wam powiem, do Beregostu. Albo do pod pomocną dłonią, o właśnie, tam ruszymy. To będzie nasza pierwsza lokacja. Dlatego, że tam mamy naszych przyjaciół, znaczy przyjaciół Goriona i w sumie to są naprawdę dobrzy towarzysze w ekipie. Także warto byłoby ich też przyłączyć do ekipy. Tylko będziemy musieli też kogoś odłączyć z ekipy, dlatego że chciałbym do ekipy przyłączyć naszego łucznika, o którym tak mówiłem. Dobra, ruszamy do lasu. Co to jest za mag? Dobra, ludziska, musiałem zrobić cięcie, ale okej, jak widać zaczepił nas jakiś starzec. Dobra, także czytamy. Ha, wędrowcze, zatrzymaj się na chwilkę, by zamienić słówko ze starym człowiekiem. Blisko 10 dni temu już minęło, jak zobaczyłem kogoś na drodze i od tej pory nie miałem okazji z nikim porozmawiać. Ostatnio podróżowanie wydaje się być domeną ludzi desperowanych lub niepełna rozumu. Wybacz mi, jeśli zapytam, jak jest w twoim wypadku. Dobra, także dowiedzieliśmy się, że znajduje się właśnie ta gospoda na północ. Oczywiście jeszcze nie przeszukuję do końca tej lokacji. Dlatego, że nie mam jeszcze towarzyszy i chciałbym mieć tych towarzyszy, aby było po prostu bezpieczniej, tak? Wiem, że gdzieś tutaj możemy spotkać ogrów, a to są naprawdę potężni przeciwnicy.
Time for a bit of the rough and tumble.
Dobra, padł, super. Lecimy na północ, prosto do tej gospody, o której mówiłem. Ty. Dobra, pod pomocną dłonią, super.
Done and done.
O, takie klimatyczne miasto, z tego co widzimy. Klimatyczne miasto, ja pierdzielę, co ja w ogóle powiedziałem? Chciałem powiedzieć klimatyczna muzyka, ale powiedziałem klimatyczne miasto. Jestem po prostu zajebisty. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Oczywiście skorzystamy z usług naszego maga, czyli z Imoen, dlatego że ona jest niesamowitym magiem. Znaczy magiem, niesamowitym złodziejem. Czekajcie.
Tu niczego nie ma. Czy to będzie otwarte? Niestety nie. Nie będę tego otwierał, dlatego że ona może przyzwać maga, znaczy maga, może przyzwać strażników. Także wolę tutaj zapisać grę, bo tutaj nawet. Zapisz, tak? Dobra ludziska, ja na tym zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli chcielibyście serię z tej gry pisać, no i cóż, do zobaczenia kochani, trzymajcie się, cześć.